Cześć, siemanko, z tej strony K W M i jestem na m c kropka craft games kropka p l. Jest to nowa edycja tego serwera. Dobra, i widzimy się na kolejnej... A, widzimy się na pierwszej arence Skywarsów. Siemano. Siemanko, jestem już na pierwszej arenie. Dobra, i zaczynamy. Ua, coś napisałem. Dobra, gramy, pykamy, pykamy, panowie. Musimy ograć to. Dobra, mamy skrzyneczkę pierwszą. O, nice'owo, nice'owo, nice'owo. Kurczę, mm, nie, nie pamiętam tej mapy, dawno nie grałem Minecrafta. Ale się wszystko okaże, chyba tu jest... No tak, wiedziałem, wiedziałem. Dobra, to nie jest czarny, mam lepszy miecz. Chyba. Chyba, chyba. Nie jestem tego do końca pewien. Hmm. Pff, lamus, dobra, dzięki za killa, ziomuś. Dzięki, dzięki. Achievement get. Tak, tak, panowie, tak. Ma być. Dobra. Aha, jeżeli chcecie, żebym o czymś mówił, jakiś temat możecie wymyślić mi do kolejnych odcinków. Piszcie bardzo, proszę was w komentarzach. Będę wam, wam, za, wam za to bardzo wdzięczny. Tak, tak. Tak, tak. Nice! Strzał roku! Nice, dzięki. Dziękuję. Tak, to robię dla was. To dla was. Nie okłamuję was. Ja was kocham. Tak. Fuck. <laughs> Żartuję, ale nie, no ja was kocham. Naprawdę. Dobra, widzę tego typa. Fuck. Ale jazda. Ale jazda. Nice, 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 nice. Okej. Widzimy się na kolejnej arence. Siemka. Cześć, siemanko, jesteśmy już na kolejnej arence. Bardzo fajna mapa, podoba mi się teraz. Max, ba-, Max fajna taka Ender, Ender. Wiecie, przy, przywitajcie. Okej. Mm. Aha, jeszcze mam propozycję. Znaczy propozycję, mam bardzo... <laughs> Spierdalajcie, tak. Mam taką bardzo prośbę. Kto umie robić grafikę na kanał i czy mógłby ogarnąć jakąś grafikę, bo tą, co mam, to sam robiłem, taka jest trochę nieogarnięta. I jeszcze taką małą propo-, znaczy propozycję, mam pytanie. Czy umie ktoś robić... Aha. Ziom. Czy umie ktoś robić... Mm, y, y, no, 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 auto.
Combo wombo! <laughs> Combo wombo! Jest, zabiłem go, nice! Sorry, że tam byłem trochę nieogarnięty, bo ja siedziałem tak cicho, ale ściąłem się, tak? Dobra, mamy mieczyk. Mamy fraga, jest git majona. Doskoczę? Pewnie, mój, mój skill to jest, to jest skill życia. Dobra, budujemy most. <clears throat> Dobra, szybko, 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 szybko. No dobra. Taki jump, taki jump. I jak spędziliście te święta? Życzę wam też wesołych i miłych świąt i bez procentów Sylwestra. Jak znam życie to was, to procenty nałogowo. Takie nałogowe procenty. To to u was takie... <clears throat> Inoros. Dobra, budujemy się tam. Co on robi? Wygramy rękę, wygramy to. Ja to czuję. Jest, wygraliśmy rękę, więc dzięki za oglądanie. Byłem dzisiaj sam. Trzymajcie się i cześć.